Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Nazywam się Agnieszka, prowadzę kanał Aga Poleca i dzisiaj chciałam Was zaprosić na film, który już zapowiadałam na swoim kanale, dotyczący palet cieni. Powiem szczerze, że bardzo długo przygotowywałam się do tego filmu. Porobiłam sobie też notatki. Ja preferuję notatki metodą tradycyjną, czyli sobie zapisałam w moim notesie, który też polecałam na moim kanale, że jest świetny jako notatnik. I dzisiaj chciałam Was zaprosić na pierwszą część filmu o paletach cieni, o historii palet cieni, która będzie też takim materiałem, w którym pokażę Wam stare palety cieni, bo kilka posiadam, tak żeby móc pokazać. Natomiast w drugiej części filmu, która będzie następnym razem, to już będę opowiadała o paletach tych, które mam i o współczesnych paletach cieni, o markach, także na obie części serdecznie Was zapraszam. Jeżeli chodzi o palety cieni, to nie jest tak, że cienie w ogóle są znane od starożytności. Od starożytności kobiety barwiły powieki różnymi naturalnymi środkami, więc cienie jako takie naturalne były od dawna. Czy to w starożytności, czy w średniowieczu, czy w czasach nowożytnych, te powieki kobiety naturalnymi środkami barwiły. Natomiast nie były to palety cieni. Nawet w XX wieku, w latach 20., 30., to też nie były palety cieni. To były pojedyncze cienie, chociaż oczywiście, gdy mówimy o makijażu nowoczesnym, chociaż to jeszcze nie jest współczesny, to mówimy o makijażu od lat powiedzmy 20. Wtedy, kiedy pojawiły się pierwsze podkłady, czyli przełom lat 20., 30., kiedy zaczęły pojawiać się tusze do rzęs, pomadki, bo wcześniej ten makijaż nie zawsze służył kobietom. Jeżeli mówimy o czasach przed latami 20., o XIX wieku czy XVIII, makijaż często gęsto był bardzo szkodliwy dla skóry, ponieważ zawierał rtęć, zawierał ołów, czyli bardzo szkodliwe substancje dla naszej skóry. I tak to od lat 20. kobiety barwiły powieki cieniami, ale były to pojedyncze cienie. Natomiast palety cieni, wynalazek palet cieni, czyli więcej niż 3-4 cienie, czyli już w postaci palety, to tu mówimy o latach 90. XX wieku. Wtedy pojawiają się palety cieni, pojawiają się zestawy do makijażu oczu, do podkreślania oczu i mamy tutaj różnego rodzaju dobrane kolory do tęczówek, do stylu, do wyglądu danego dnia. Kobiety zaczynają zwracać uwagę również na to, jak dobrać ten makijaż, czy to na wyjście, czy to na dzień do pracy. I pojawiają się różne propozycje od różnych marek. I tutaj, jeżeli chodzi o Polskę, to u nas wiadomo, do końca lat 80. były czasy PRL-owskie, były czasy takie, no nie takie barwne jak na zachodzie. Prym, jeżeli chodzi o marki, wiodła marka Celia ze swoimi słynnymi pomadkami, ale też marka Miraculum, która miała już pudry i cienie. Te cienie to najczęściej były takie pojedyncze albo takie trójeczki. No, ciężko, to były takie zestawy, ale ciężko to było nazwać jeszcze paletami. To jeszcze nie były takie typowe palety. Najbardziej charakterystycznym, można powiedzieć już taką paletką cieni, była paletka Kamelia, którą kiedyś pokazywałam też dawno, dawno temu w jednym z moich filmów, także tutaj możecie zerknąć sobie do tego opisu o kosmetykach PRL-u i tam właśnie było o tej paletce Kamelia. Ona już była taka troszeczkę bardziej paletkowa. Ja tutaj chciałam Wam pokazać taką malutką mini paletkę, można powiedzieć, z lat 70. To jest paletka, która została po mojej cioci. I tak one właśnie wyglądały. One były takie mocno perłowe, te cienie. To jest zupełnie inny typ perły niż dzisiaj mówimy w makijażu o błyszczących cieniach. Mamy błyszczące, mamy teraz duochromy, mamy przeróżne cienie tęczowe, a tutaj to były po prostu cienie perłowe albo takie matowe, tylko że właśnie w tamtych czasach mat to była taka kreda, można powiedzieć. Tak jakby teraz porównać do kredy, jaka jest w szkołach, czyli taka kreda, po prostu kreda. To były cienie matowe, natomiast cienie błyszczące były z taką charakterystyczną, błyszczącą poświatą i były takie perłowe. Te cienie są w bardzo dobrym stanie, tylko pacynka się niestety rozpadła, więc trzeba bardzo delikatnie z nimi postępować, bo jest to już po prostu zabytek kosmetyczny, który chciałam Wam tutaj pokazać, będzie na zbliżeniu. I tak jak mówiłam, no, czasy lat PRL-u to właśnie czasy Poleny, czasy różnego rodzaju cieni takich właśnie No Name, Miraculum, czy Celi na przykład. W latach 90. już będzie też Delia, która również słynęła z pomadek. Także też mieliśmy oczywiście nasze rodzime kosmetyki, no ale one prezentowały się nader skromnie.
Jeżeli już mówimy o wchodzeniu w lata 90. w Polsce, to będą to też, zaczną się pojawiać kosmetyki marki Avon i marki Oriflame, na którą był to wtedy absolutny boom. Wszyscy chcieli mieć coś z Avonu, coś z Oriflame'u i tutaj właśnie mam też takie stare opakowanie akurat z różem, ale postanowiłam, że pokażę go w paletach, dlatego że róż za chwilę pojawi się też w paletach w zestawie. Więc pomyślałam sobie, że różem też można ostatecznie byłoby pomalować powiekę na taki bardziej neutralny kolor, ale przede wszystkim chciałam pokazać, jak wyglądały opakowania Oriflame'u kiedyś. Teraz już zupełnie inaczej wyglądają. I produkt w środku wyglądał tak. Z takim małym lusterkiem i był produkt i taki mały pędzelek. Pędzelki. Czym malowano się wtedy? Jakie stosowano kosmetyki? To pokażę na przykładzie też pędzelków, które zostały po mojej cioci. One będą w zbliżeniu, także będziecie mogli je zobaczyć. Tak wyglądały te pędzelki. Oczywiście nie przypominają profesjonalnych pędzli dzisiejszych, ale to był taki całkiem fajny zestawik z różnymi pędzelkami do oczu oraz właśnie na przykład do różu i z lustereczkiem. Także tak mniej więcej wyglądały produkty wczesne do makijażu oczu. Mówimy o latach właśnie PRL-u i początkach lat 90. I teraz chciałabym przejść z Wami do kosmetyków, do makijażu luksusowych. Ja pamiętam, jak się tworzył ten rynek w Polsce kosmetyków luksusowych, jak one się zaczęły pojawiać w latach 90. Ja jestem z Wrocławia, więc tutaj przede wszystkim Guerlain, powstał salon firmowy Guerlaina. Parę razy już o tym wspominałam, że to było takie no, niesamowite przeżycie po szaro-burej rzeczywistości dostać się do takiego typowego świata luksusu paryskiego. Ja do Guerlaina pierwszy raz poszłam z moim tatą, już na ten temat też opowiadałam, że to tata też wprowadził mnie w świat kosmetyki i że mój tata duszę miał bardzo romantyczną tak naprawdę, więc rozumiał potrzeby kobiety, rozumiał potrzeby młodej dziewczyny, która chciała wyglądać, która chciała używać różnych kosmetyków. I rzeczywiście jestem mu za to bardzo wdzięczna, no bo gdyby nie tato, no to pewnie moja mama nie należała do osób, które się malowały, więc może nie zainteresowałabym się w ogóle kosmetykami albo na pewno w mniejszym stopniu niż teraz. I zaczęły się pojawiać też perfumerie. Perfumeria Empiku, perfumerie małe, lokalne, które też sprowadzały kosmetyki z zagranicy. I takim wiodącym na pewno wtedy producentem, ale no nie tylko, bo to był kreator i kreator mody. Ale te kosmetyki uchodziły i do dzisiaj uchodzą za bardzo luksusowe, mimo że zmieniły się gusta, jeżeli chodzi o cienie, w dzisiejszych czasach pewnie chętniej sięgnie się po Nataszę Denonę na przykład niż po Diora, to jednak Christian Dior to jest marka, która ma ugruntowaną tradycję od lat 50., od kiedy po wojnie Dior pokazał kobietom luksus. W szarej, powojennej rzeczywistości, kiedy nie istniało i nawet nie wypadało po wojnie mówić o tym pięknie, bo świat był wyniszczony, zbombardowany, szary. Dior pokazał w latach 40. pierwszy w 47 roku bardzo ekskluzywny pokaz mody z przepięknymi sukniami na halkach, jakby na przekór szarej rzeczywistości. I wprowadził też kobiety w świat luksusu, w świat luksusowych kosmetyków. To są naprawdę wyjątkowe kosmetyki. A ja trzymam w rękach i pokazuję Wam z bliska paletę Christiana Diora z lat 90. Specjalnie mówię o tym z takim namaszczeniem, bo jest to naprawdę wyjątkowa perełka kosmetyczna, wyjątkowy produkt. Przyjrzyjmy się, jak ta kaseta wygląda. Ona sama w sobie jest piękna. W barwach Diora, jeżeli chodzi o kosmetykę z tamtych lat, one się też zmieniły, zupełnie inaczej wyglądają teraz opakowania, nawet napis wygląda inaczej. Po otworzeniu pojawia nam się naprawdę paleta Diora, paleta cieni, coś, co dzisiaj już jest wiele tych cieni. Są cienie, które mogą mieć 50 kosteczek i więcej, ogromne palety, ale wtedy, wierzcie mi, to była naprawdę paleta cieni, paleta do makijażu, która zawierała de facto kompletny makijaż, bo my tutaj mamy dwie piątki Diora, czyli 10 cieni, w odcieniach zarówno takich barw ziemi bardziej, tak jak tutaj mamy, po niezmiernie modne w latach 90. fiolety, czyli mamy tutaj tą część fioletową i mamy również dwa odcienie różu, ciemniejszy i jaśniejszy oraz oryginalny pędzelek z tamtych lat. Co jeszcze? Ta kaseta, mimo że wiadomo, te cienie no, nie są już do użytku, aczkolwiek one nie pachną brzydko, pachną dalej bardzo ładnie, są nietknięte, to po wyjęciu tej palety pojawia nam się kasetka, czyli nawet gdyby zakładając ten zestaw się zepsuł, to nawet może nam zostać taka pamiątkowa kasetka Christiana Diora, czyli jak to było przepięknie wykonane, jak praktycznie, nawet po zużyciu mogła służyć jeszcze do innych celów. Tak. I tak jak mówiłam, najmodniejsze kolory tamtych lat. Tutaj będziecie mieć wklejone ilustracje ze starych magazynów, modelek, które właśnie nosiły makijaż od Christiana Diora, były malowane tymi cieniami. Także tutaj na zdjęciach zobaczycie, jak niesamowicie to wyglądało, jak bardzo podkreślało urodę, na co przede wszystkim zwracano uwagę wtedy przy tym makijażu. Magazyny mody w ogóle były bardzo, no to był sposób przedstawiania i też podglądania trendów, zarówno odzieżowych, jak i makijażowych. Teraz mamy internet, teraz mamy YouTube, teraz jest Facebook, Instagram, natomiast wtedy była prasa kolorowa. Teraz niestety jest, to jest smutne, no, upadek tej prasy. Mój mąż pracuje w wydawnictwie, więc osobiście bardzo mnie boli, że tak jest, jeżeli chodzi o prasę, bo jesteśmy z prasą związani od zawsze. A muszę powiedzieć szczerze, że ja bardzo lubiłam w latach 90. oglądać kolorowe magazyny, inspirować się. No, chciałabym kilka tytułów Wam przypomnieć. Była Przyjaciółka, Oliwia, Klaudia, było Votre Beauté, które nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta. No później będę Was prosić, żebyście w komentarzach może Wasze wspomnienia kosmetyczne, bardzo jestem ciekawa, jakie macie, czy macie właśnie ulubioną prasę kosmetyczną, czy kiedyś sięgaliście po tą prasę, czy mieliście w ogóle ulubione kosmetyki, może macie też jakieś wspomnienia, z przyjemnością, z wielką chęcią poczytam o tym, ale właśnie była ta prasa kobieca, no do tej pory jest Twój styl, prawda, tutaj część tej prasy zostało, Elle, ale wtedy to było naprawdę coś, no sięgało się po to, tak samo jak sięgało się po kolorowe burdy, czy po katalogi Quelle, żeby podpatrzeć jakieś fajne ubrania, może zainspirować się do uszycia. No, nie było to wtedy tak wszystko jeszcze dostępne jak dzisiaj, nie było galerii handlowych i trzeba było sobie jakoś tutaj poradzić. Natomiast no oczywiście, jeżeli chodzi o makijaże, no to inspiracją były pokazy mody, inspiracją była prasa przede wszystkim z racji braku internetu w tamtych czasach. Także no, wspaniała jest ta paleta, ja tak z ogromnym sentymentem i bardzo delikatnie się z nią obchodzę ze względu właśnie na to. Faktura tych cieni. One były przede wszystkim matowe, takie elegancko matowe i ten mat troszeczkę różnił się od naszego matu, od takiego kredowego matu. Tu widać, że to jest no, inna jakość po prostu. Choć oczywiście to nie jest mat, to nie są cienie jak dzisiaj, to wiadomo. Natomiast troszeczkę inny był ten mat. No ja będę szczera, że ja w tamtych czasach na każde urodziny, na każde święta, jakąś większą okazję namawiałam tatę na palety Diora i nie będę ukrywać, że to były moje ulubione cienie, jedne z dwóch ulubionych, z luksusowych marek, bo za chwilę pokażę Wam jeszcze jedne cienie luksusowe, jeszcze jednej marki, którą też poznałam w latach 90. i też bardzo polubiłam, a mianowicie jest to YSL, czyli Yves Saint Laurent. Ja zawsze mówiłam Yves Saint Laurent, teraz się mówi YSL najczęściej. To jest paleta z czasu końca lat 90., początku 2000, inspirowana kolorami Afryki. Ona wygląda tak, czyli też zupełnie inaczej niż, też będziecie mieć tutaj zdjęcie, niż dzisiejsze palety Yves Saint Laurent. Tak wyglądała. Kolory ziemi, tutaj w tej palecie Diora też były kolory ziemi, czyli to było wtedy bardzo modne. W takiej oprawce aksamitnej i w środku tutaj w takiej kieszonce mieścił się też, delikatnie muszę go wyjąć, bo on już jest w kiepskim stanie, maleńki pędzelek. Czyli mamy taką typową pacynkę, nie pędzle takie pędzelkowe jak dzisiaj, tylko takie właśnie pacyneczki. Ja zaczynałam przygodę, jeżeli chodzi o tą markę, z cieniami Majorelle. To były cienie inspirowane ogrodami Marrakeszu. Yves Saint Laurent bardzo lubił Afrykę, miał też willę w Marrakeszu i rzeczywiście inspirował się tymi kolorami. To była taka bardzo kolorowa paleta, ta jest bardzo ziemista, ale też jakby powiązana z kręgiem jego zainteresowań, czyli właśnie z Afryką. Pozostałe palety cieni były w takich złotych oprawach, błyszczących, lustrzanych, też bardzo ładnych, no i oczywiście też te, czy zarówno maty, czy takie bardziej satynowe cienie były naprawdę bardzo jedwabiste, bardzo przyjemne w noszeniu. One też naprawdę na tle tych wszystkich cieni, jakie były, pachniały przepięknie po prostu. No i tutaj wspomniany wcześniej Guerlain, tu akurat nic z Guerlaina nie jestem w stanie Wam pokazać, ale wkleję zdjęcie cieni z tamtych lat. I to była linia Divinora, z której miałam kiedyś pomadkę, pierwszą, tak jak też kiedyś w filmie opowiadałam, pierwszą pomadkę od taty. To było róż sykomor, do dzisiaj pamiętam, właśnie z linii Divinora, ciężkiej, takiej złotej, no przepiękna kolorystyka, przepiękna pigmentacja, no i klasa domu Guerlain to po prostu no nie jest, to jest nie do podrobienia. No i oczywiście te kosmetyki wszystkie były produkowane we Francji. Made in France, tutaj nie ma żadnych chińskich ani jakichś innych krajów. Tu oczywiście też mamy Christian Dior i mamy oczywiście Paryż, Francja, także kraj pochodzenia i kraj marki też tutaj w tych kosmetykach zawarty. Z takich słynnych, luksusowych marek jeszcze należałoby wspomnieć o Estée Lauder, o amerykańskiej marce do dzisiaj znanej, która miała też przepiękne palety cieni, o jedwabistej strukturze, o wspaniałych matach, które wtedy też były bardzo modne. No i oczywiście o Coco Chanel, nie sposób zapomnieć, perfumy, ale też palety cieni i między innymi taka bardzo ciekawa paleta architektoniczna, Architectonic. Ja też postaram się wkleić tutaj zdjęcie tej palety Architectonic. Jak wyglądały kiedyś cienie marki Chanel One też były wspaniałe i oczywiście te wypraski troszeczkę się różniły od dzisiejszych, natomiast jakość Chanel i wtedy, i dzisiaj była wspaniała, choć trzeba pamiętać, że cienie Chanel to nie są cienie w pigmentacji marek czy Nataszy Denony, czy marek Indii, to są eleganckie maty i subtelne satyny, czyli ta pigmentacja będzie delikatniejsza. Jeżeli chodzi o lata 90. w Polsce, to już właściwie w latach 80. powstaje marka Evelyn, bardzo znana. Eveline, lubiana do dzisiaj, niedroga marka kosmetyków, również kolorowych, choć teraz też i pielęgnacyjnych. Wcześniej, tak jak mówiłam, wspomniana Celia, Miraculum, też mamy Bicor, który powstał w Polsce w latach 90. Kosmetyki Bicoru kiedyś były hitem, dzisiaj już troszeczkę zapomniane, dzisiaj produkowane we Włoszech, mogą Wam się kojarzyć z ziemią egipską. Ziemię egipską też pamiętam z lat 90., kiedy była moda na solarium, czyli na brązowienie się. Ja byłam osobiście tylko raz w życiu i jakoś na szczęście się nie wkręciłam w solarium, ale moje koleżanki chodziły namiętnie i to było takie charakterystyczne opalenizna z solarium, więc Bicor i te czasy też wspominam. Jakie marki tutaj kosmetyczne jeszcze mogę wymienić, które produkowały palety cieni? To na pewno Constance Carroll, którą pewnie każdy też pamięta. Sądzę, że będzie tutaj też sporo osób pamiętających Margaret Astor i reklamę Margaret Astor, jak pięknie być sobą. Do dzisiaj wspominam tą markę jak najbardziej. Manhattan i ich cienie to jak najbardziej też pamiętam. Manhattan dobrze się ma dalej za granicą i dalej ta marka istnieje. Nie zwróciłam uwagi, ale chyba może jest i w Polsce, ale musiałabym spojrzeć do szaf Rossmanna. Piszcie, jeżeli pamiętacie. Oczywiście Art Deco, o którym dzisiaj też się już mało mówi, ono jest, ale mało się mówi o Art Deco, chociaż jak najbardziej też jest. No i oczywiście Inglot. Inglot, cienie Inglota. Moja teściowa miała mnóstwo tych cieni Inglota, także Inglot dzisiaj też oczywiście marka założona przez naszego Polaka i po prostu naprawdę mamy dobre produkty też nasze, które do dzisiaj są i do dzisiaj się sprawdzają. Wiele tych marek przecież przetrwało i jest z nami. Wypisałam sobie jeszcze Viperę. Tak, no Vipera też jeszcze oczywiście. Tak zerkam do notatek, żeby postarać się wszystko powiedzieć, o niczym nie zapomnieć. Bardzo jestem, słuchajcie, ciekawa Waszych wspomnień z tych lat. Ja już też pisałam wcześniej, no, miałam film o czasach PRL-u, natomiast tutaj bardziej skupiałabym się na latach 90., jakie macie wspomnienia makijażowe głównie, jakie palety cieni może mieliście, może mieliście jakieś cienie pojedyncze, które wspominacie z sentymentem. Bardzo chętnie o tym poczytam. Wspomnienia właśnie Wasze z prasą kolorową, przecież też było Bravo dla młodszych osób wtedy, Bravo Girl czy Popcorn przecież. Naprawdę ta prasa tak się rzucała w oczy w kioskach ruchu, których też już teraz nie ma, przy tych zwykłych, szarych gazetach czy trybunach ludu w latach 80., czy potem w gazetach wyborczych i to jednak ta prasa kolorowa, dziewczęca, kobieca, Filipinka przecież to jest naprawdę kawałek historii też i wydawniczej, i makijażowej, jeżeli mówimy o kosmetyce. Także ja z przyjemnością poczytam Wasze komentarze. Od razu przy tym chciałam Was zaprosić na drugą część tego filmu. Mam nadzieję, że tą przyjmiecie ciepło i będzie się podobać. Druga część będzie na pewno o latach już po 2010. Chciałabym w nim opowiedzieć o różnych markach, pokazać też, jakie mam palety cieni, też opowiedzieć coś więcej o nich i tak troszeczkę zaprezentować współczesność, aczkolwiek tam pokażę też pewne perełki makijażowe, pewne palety, które mam ze względu na historię, która się z nimi wiąże, bądź na wyjątkowe opakowania, także serdecznie Was na tą drugą część filmu zapraszam. Dzisiaj chciałabym się z Wami już pożegnać i do zobaczenia w kolejnym filmie.